Masz kogoś?
Nie.
Dlaczego taka ładna, fajna?
<laughs> Taka ładna, fajna, przyszła.
Piosenkarka, piosenkarka.
<laughs> Nie, no nie mam. I kurczę, ja nie wiem, czym to też jest spowodowane. No, nie wiem.
A masz tak, że wracasz do domu i jest ci smutno samej?
Nie, nie, nigdy.
Czyli jesteś pogodzona z tym, ale poniekąd byś chciała.
Yy, w przyszłości tak, no wiadomo, że mam marzenie yy, założyć rodzinę, może mieć jeszcze jedno dziecko, żeby Fryderyk miał rodzeństwo. No mam takie marzenie, no bo nie miałam swojej rodziny, nie mam swojej rodziny, nie mam, nie miałam męża też jakby nie, no, no ma, to jest moim marzeniem, o. Więc pewnie do tego dojdę.
A gdzie ty szukasz?
Szukam?
Gdzie szukasz?
Nie, no ja nie szukam, mam nadzieję, że mnie znajdzie.
Dobra, a gdzie osoby publiczne mogą...
Jeżeli szukasz mnie, to tutaj jestem. <laughs>
<laughs> Aktualnie Teatr Kamienica, a później pojedziesz do domu.
Tak.
A gdzie osoby publiczne mogą sobie kogoś znaleźć?
No właśnie w takich miejscach, w teatrze, często aktorzy na planach zdjęciowych, no jak ktoś śpiewa, to może w Opolu na festiwalu, no trudno powiedzieć, no gdzieś w, w środowisku, najczęściej ludzie się tak łączą ze środowiska, prawda?
To ty byś chciała w tym Opolu, nie?
<laughs> Fajnie.
Fajnie by było. No dobra, to tego ci życzę.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo, bo nas praktycznie nie widać.
Ale nie, nie, fajnie, fajnie, ale już artysty nigdy żadnego. Nie, już artysty nie, nie.
Dlaczego?
Teraz to już, to już nie artysta. Ar-
Czyli kto? Biznesmen?
Nie, ktoś, kto by po prostu nie chce robić takiego ogłoszenia.
No.
<laughs> Nie, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy.
A murarz?
Mógłby też być murarz. Też.
Kurier?
Kurier też. O, kurier tak.
A sprzedawca?
Też.
Czyli ty nie patrzysz na e, zawód.
Nie. Ważne, żeby to był dobry człowiek, żeby, żeby miał pewne wartości, które są dla mnie ważne, żeby był rodzinny. No,
A byłabyś w stanie utrzymywać faceta?
jeżeli tego sytuacja wymagałaby, to pewnie tak, to pewnie tak, ale gdybyśmy byli pewnie razem, na pewno nie, że poznaję go i nagle hello, będę ciebie utrzymywała. <laughs>
<gasps> Ej, my się już trochę znamy, nie?
Tak.
No, to co? Idziemy na randkę.
Dobra, tak, dawaj. <laughs>
<laughs> Dzięki bardzo, kochana.
Dzięki.